Wylądowaliśmy. Nasz busik jest. Czekamy na resztę. Będziemy bierać bagaże.
Nie, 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 stary.
Wrzucamy tutaj. Lotnisko malutkie. To cieplutko dzisiaj jest. Zaczynamy naszą przygodę. Wziąłem uśmiechy.
A tutaj RODO pan ma?
Tutaj składają nasze bagaże. Nasz busik. And to jest nasz szef, nasz boss. I have my channel on YouTube.
Thank you.
<laughs> Uśmieszek. Dariuszu. Darek. Żanetka. Siema, siema. Mariusz.
Dzień dobry, pamiętaj imię czy imię?
Monia. Tak? You good?
Good, good, good.
Nice. Stasiu?
Przejdzie.
Jest siła?
Jest siła, zmęczenie. Ale zrobiłem dwa razy tyle, że?
Mariusz, poważna mina. Poważnej gry. <laughs> Zajebiście. Mikołaj! Jest zajebiście? <laughs> To dobrze. Trzymaj się. To dobrze. Coraz ładniej jest. Coraz bardziej się uśmiecham. Uśmieszek. Zoom.
Odkręcamy.
<laughs> Jak tam, Dareczku?
Okej.
Ale tak na 3000 to ciężko biec.
O, biegu, biegu.
Coś tam podbiegnę, niedużo.
Mamy pierwszą przerwę z naszego kampu pierwszego. Słoneczko jest bardzo ładne, pogoda jest super.
Gdzie tam kłamie, zimno jak chuj. Gdzie kurwa zimno? <laughs> Jedna jest taka, co jej zimno. Zawsze jest taka, która zimno. Mróz czaskający, kurwa.
Odsłoniła nam się dzisiaj nasza góra.
No zobacz, śniegu widzę, to już mnie mrozi.
3, 2, 1 jest. Uśmiech. Yeah. Zaczynamy powoli śnieżek. Już to blisko do szczytu. Chcesz jakiś ten manewr zrobić. Yeah.
Ale to już bliżej jest.
No daj Daniel, ja was nagram. Za palec musisz tak osie, za palec złapać z nim. No.
Ale to się musi wkręcić.
Kamerę popraw. Popraw kamerę.
Nóżki musisz czekaj. Złożyć.
Tak, kolanka złożyć, a nie rozłożyć.
Gotowy?
Bioderkami, bioderkami.
Tak, tak. Daniel.
Prawie na narciarza.
On kręci bioderkami. Trzymaj.
Pierwszy śnieżek.
A tego śniegu się odbija. Dobrze, stoi ma zleza, jeszcze nie gra. Tego i ty to nie faje.
Ale ładnie jest, jejku, jak fajnie. Mam jednego.
Co?
Amku, amku, wszyscy.
To ja.
Smacznego.
Dziękujemy.
O Jezu!
Na tego.
Smacznego.
To mu spadło chyba tam.
Kasiu. Dobra. Ja.
Siła.
Jest power.
4000 wysokość.
933.
No to prawie czwórkę mamy.
A ci dalej machają.
Jesteśmy powyżej 4000 metrów nad poziomem morza. Bardzo ładnie. Michała widzę w ogóle niezmęczony, gotowy do biegu. Widzę, ludzie przyspieszają. Dareczek uśmiech, w ogóle nie widać zmęczenia, zaraz startujemy do biegu. <laughs>
Proper 4000.
Na pewno zaraz tak.
Ola. Nie Ola, cześć.
<laughs> Kamień, można i tak. <laughs>
Pójdę w kamień. Z naturą się zaprzyjaźnię. Upuści sobie z pęcherzyka.
Od razu będzie lepiej.
I będzie się lepiej szło.
<laughs>
Za fason trzy. Wcale nie jest jeszcze zmęczony.
Nie, ale patrzysz, ponad 4000 przewyższenie. To już się robi robota.
Tak, tylko połowy wjechaliśmy auto.
Hejho.
Jest super. Bombastic, fantastic. To jest pan, który pali jeszcze na 4000. To jest nasz.
Tak, tutaj sobie robimy leżaki i chilling.
Tak. I wspólnie z tego miejsca znowu schodzimy do pierwszego kampu. Kolejnego dnia będziemy wchodzić inną drogą, gdzie znajduje nas się drugi kamp.
Drogą tą samą.
Nie, nie, nie. Bo inną drogą, bo jest kamp jest z innej strony. Widzę za te zawiedzenie na twarzy.
Na razie wszyscy, nie, wszyscy stają tak, o.
Film, teraz film, teraz film.
Dawajcie. To paluszki. A ja bo to trzeba jeszcze tak.
A to ja muszę stawać.
Tak, tutaj, na głowę.
No kucaj!
A gdzie jest music?
No to nie, tutaj ja może, w prawo lepiej.
Pod zalanie. Nie? O. Ty, a ja coś mam dla ciebie. Ja coś mam.
A wiesz co?
A, fajnie górę widać.
Zaczynamy od prawej nogi wszyscy na 3, 4.
Poczekaj jeszcze. Prawa, lewa, prawa, lewa. A na raz czekacie? Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa.
Jest to inny obóz. Teraz idziemy drogą główną na sam szczyt. Jest o wiele większy. Jeszcze jak widać w budowie.
Jo, musimy ich wyprzedzić.
Trzeba zagadać sobie, słuchaj, jesteśmy szybsi, czy możemy się
Śmieszki, uśmieszki. Mikołaj.
Przerwę zrobić, żebyśmy za szybko nie doszli.
Zaraz podejrzewam, że tutaj jak wejdziemy na ten wierzchołek, to zrobią przerwę.
No, you know, when you use it, it will be okay.
Ja biorę magnesik, magnesik jest ładny.
Anita,
20 euro!
Dobra, pokażę kostkę.
A i są niebieskie.
Ja kupię, ja kupię.
A euro też może być.
No ja wiem, ja chcę wziąć.
Kręcone?
Jeszcze.
Jesteśmy już na 4000. Kierujemy się do bazy na 4200. Spotkaliśmy sporo Polaków. Wszyscy są zadowoleni. Bardzo łatwa droga.
Musimy zejść, bo konie idą.
O, i mój plecak. I jeszcze te koniki ciągną nasze rzeczy. Chmurki troszeczkę się pokazały, dają uroku. Ogólnie pogoda jest świetna. Nic, tylko iść w górę. Tutaj jest nasz nocleg. Wszyscy tu wejdziemy. Szykujemy raki.
Nie wiem, czy za dużo, czy nie.
Szykujemy raki na wejście. Jesteśmy na kampie drugim. Tutaj są nasze bagaże. Na 4200. To też widzę regulują. Wszyscy przygotowują się na górkę jutro. Bardzo fajna pogoda.
Właśnie, za dużo rzeczy.
Mamy 2 godziny w kurniku, 2 godziny do kolacji. Czekaj, bo to jest teraz tak, każdy zasłania sobie ten, światło gasi i idziemy spać.
Kurde, a ja tą łopatkę nauczyć tam.
No ale nie masz
Ja ci mogę majtki moje dać.
Te, co masz na sobie?
Tak.
A to od razu z środkiem usypiającym.
Od razu z gazem.
Czekaj, się leżysz koło mnie, zaraz
Tak. A to ja to jest przyzwyczajony człowiek.
Ej, swoje śpiwory zamknięte, więc To nie pierdzi.
Tak, jak ktoś nie ma.
Co, nie masz śpiworu?
Ja mam dwa, chcesz?
On próbuje się obyć bez niego.
Weszłaś już do linera też?
A ja linera nie wyciągałam.
Tylko swój piękny.
Chyba pójdę tylko po liner.
Wy macie za dużo rzeczy.
Każdy na
Absolutnie.
They can come with me to take slowly, slowly. Okay? So I'm going to take a slowly group, half hours before you. Because we will not making lot of break in upstairs because it's getting cold.
Yes.
Okay?
We make like a very like a 1 minute break and go.
Yes, yes, of course, we will do that, but we will not do like these days.
Yeah, we don't want half an hour break, Yeah, we don't want, no, we don't want
Yes, no worry, no worry. Huh?
Zaraz pan doktor porówna wyniki. Pan doktor jeszcze zrobi ten recepturę.
Ja receptę.
Recepturę przygotuje.
68, o kurwa. To ja mam malutko.
To jest wysoko.
Oddychaj, odpoczywaj, pij dużo płynu.
No ja tu mam mój wodopój.
Pan doktor tak mówi, trzeba się słuchać.
Niki ma 66.
Mam 68.
No to dwa ma
Na jednym wózku jedziecie.
Tylko że ja lepiej wyglądam.
No właśnie.
Zrób mi jeszcze raz, ja tak nie wierzę, dawaj.
Co? Zaczęłaś kaszleć. Taki kaszelek.
Pan mi pokazywał 86 zegarek, dlatego.
Ale kiedy? Na dole?
No teraz jak siedzieliśmy na kolacji.
Nie ukrywajmy, wszyscy odchorujemy, to przemarzliśmy.
Zmierzę jeszcze raz, a chcesz to trzy palce.
To najlepsze, że to się rozwinie, jak przyjedziemy tutaj 2 tygodnie po przyjeździe.
To od razu chorobowe.
Ja już nie mogę chorować. <laughs> Mam zakaz chorowania do końca lipca.
A później już nie dadzą urlopów na wyjazdy, nie? Wyjazd z Danielem nie ma.
Ja wiem, że klimatyzacja w pracy mnie zajebała, a nie kurwa wyjazd mój.
Dokładnie. U mnie nie ma klimatu.
Ja bym raczej nie daliby się oszukać.
Ile miałeś drugim razem? Słońce jest tym współczuły.
Dobra, czyli ja nie potrzebuję.
Ty nie masz?
A daj czwartego palca.
Ty masz ponad 100.
Czwartego u lewej ręki.
Słuchajcie, to jest wysokość ponad 4000 metrów, nie? Jeszcze nie ma co oszukiwać.
Nagrywasz, tak?
Coś tam. Ale też możesz nagrywać teraz. Tak? No, nagrywać, później coś się przybierze tego. Ja to raczej tylko to wrzucam tylko do filmu, do montowania.
Zapomnieli, że
69.
Ja mam dobre, 78.
Żaba masz tylko
87.
Brawo!
Kto zauważył?
Ja jest.
Ja.
Pan doktor mierzy sobie.
Pan doktor chce tutaj pokazać.
Ja miałem już. Anita ma ile?
Tutaj pewnie stuwa będzie.
Najwięcej.
Ja miałem 89.
Dobre leki daje, które działają.
No to tyle co ja.
88.
Albo 76 miałem.
88.
Jeszcze kierownikowi ekspedycji.
To łeb nie napierdala.
No. A wziąłeś sobie tabletkę?
Wzięłam.
Paliłem przed chwilą, to powinno być okej.
Czekaj, mierzy.
O, w ogóle nie mierzy. Dead.
Też jesteś dead? Mierzy.
Ja nie widzę.
Duszę zaraz.
O, idzie, idzie. 83.
Ile?
Dobra, mi tu poproszę.
Mnie. Dasz mi łyka wody jeszcze.
Lewe dam, tak. Daję lewe. Daję lewą.
Wyłączyłeś.
Wyłączył się. Mi nawet nie próbuje. To ty tu zombie wchodzi, kurwa, na ten.
Paznokcie masz za długie.
Nie, ja tak mam.
Mogę Wodę, sorry.
Już.
Daj jeszcze raz.
Wszystkie flaski wymieszane.
Mi od razu mierzy.
A to jest na zwykły czujnik.
Przełóż paznokcie.
Tak, ale wiesz co, to nie o to chodzi.
No, teraz będzie mierzyć.
Tak. Nie mierzy. Czekaj, nie będę gadać.
Opuść rękę niżej. Weź tak prosto, nie zginaj w łokciu.
Bo już poszło, poszło.
Opuść.
Już idzie.
Panie doktorze, będę żyć?
92 będzie żyć.
Najlepsza! Jutro ten.
A chujowo się czuję!
To przekłamuję.
Dajcie, bo tam nie widzę, ktoś tam mierzy, a nie widzę. Pielęgniarka zasłania.
78, tyle co miałeś.
Ciekawe jak Mikołaj.
Z pustego i Salomon nie mamy.
No nie.
No teraz już widać, jak Mikołaj już tam. O. Poświeciliście więcej. Before.
Kiu.
O hałwa.
Godzina 12:40. Śniadanko przed wejściem.
Nie siadasz?
Wszyscy zadowoleni, dobrze się czują.
Nie bardzo wygodnie.
No pewnie, że dobrze.
Wyspali.
Tak, ja. To był dowcip dobry.
To był dobry żart, nie? Proszę.
Dziękuję.
No to co tu wejście?
Hej! Jejho.
Hej, hej.
Jesteśmy na 4279.
79.
O, dobra, tutaj jest, dobra.
Zdjęłam te deski, które zbierałaś.
Hola.
Hola!
Taka fasula.
Jest trzecia rano. Mamy drugą przerwę. Jesteśmy na wysokości
4498.
4,5.
4,5. Znajdujemy się na 4650 metrach. Zaczyna powoli wschodzić słońce. Jest przecudnie. Jest trzeci postój. Jesteśmy na 4675 metrach. Zaczyna się wschód słońca. Powoli. Widoki są przepiękne. Pogoda dopisuje. Śliczną piramidkę. Pieszki. Jak się, Oliwia, masz?
Dobrze. Do przodu powolutku.
Na jakiej wysokości jesteśmy? Widzisz, Anita, może teraz, czy nie?
5055.
Już powtórzysz?
5055.
Mamy słoneczko.
5000.
Summertime. Monia idzie. Jest. Co się dzieje? Osoby nie chcą rozmawiać ze mną. Jakieś stały się małomówne. Tak. Trum, tum, tum. Natka zasuwa. Wodnik i Oliwia. To ej, Oliwia. Kroczek do przodu. Tak się idzie na Ararat. Przewodnik. Tu jest siła, tu jest moc. I cała ekipa. Bombastic, fantastic. Jest pięknie. Pieszki. Yeah.
Jupi! Nie! Gdzie te uśmiechy? Co się dzieje? Brawo! Brawo! Ludwik! Brawo! Jesteście wielcy.
Proszę bardzo.
I
Raz puść.
Tak, do flagą jeszcze. Jeszcze chwila. Brawo! Ludwik! Masz to. Ostatnie kroczki, Janetka. Mamy to. Ludwik.
Ściągnęliśmy.
Falny papieros.
Ale wiem, że trzeba skończyć ten dzień. Wiem, że trzeba skończyć.
Dobra, chyba będzie krzyczał. No już na mnie na pewno. Ale dałeś radę.
A teraz tutaj, no to tak robię. Teraz jeszcze trzeba zejść.
Someone say, give me more.
Thank you, Thomas.
I say, no, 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 50-50. 50-50. Okay, no problem.
No problem.
Thank you.
Thank you to you, sir. Thank you to you. Thank you. Thank you. Thank you to you.
Thank you. Nagrywa się, ne? Yeah! Stamtąd przyszliśmy. Teraz kierujemy się w tą stronę. Końcówka zejścia do samochodu. Mamy naszą metę. Bezpiecznie dotarli. Jak Monia, powiesz na temat trasy naszej, czy była trudna?
Stosunkowo.
Stosunkowo, tak.
Zwłaszcza zejście dało w kość, ale poza tym fajnie.
Fajnie.
Fajny czas.
Dobra. Nita? Nita, jak ocenisz przejście?
Nie, okej, fajne. Malownicze.
Malownicze.
Słucham?
Malownicze.
Tak, bardzo ładnie. Podobało mi się.
No i fajnie.